Dziewczynka uliczna krzyczała do milionera: nie jedz tego, twoja żona dodała truciznę. Gdy wrócił do domu, zobaczył, co robiła jego żona i zamarł z szoku. Adam, wpływowy milioner, znany z bezwzględnej skuteczności w interesach, wychodził właśnie z prestiżowej restauracji, trzymając w ręku pudełko z resztkami wykwintnego obiadu. Na chodniku przed wejściem zauważył Martę, młodą dziewczynę uliczną, o włosach splątanych jak dzikie korzenie i oczach pełnych determinacji. Krzyknęła do niego niespodziewanie, ostrzegając, że jedzenie jest zatrute przez jego żonę, Ewę. Zaskoczony, ale zaintrygowany, Adam wsiadł do swojej limuzyny i pojechał prosto do domu. Rezydencja Adama była fortecą luksusu. Kiedy przekroczył próg, w posiadłości panowała dziwna cisza, tylko szum odległej muzyki klasycznej unosił się w powietrzu. Adam poszedł do kuchni, gdzie zwykle znajdował Ewę, przygotowującą posiłki lub planującą ich kolejne wystawne przyjęcie. Tym razem jednak jej nie było. W salonie światło było przyciemnione, a zapach jaśminowych świec wypełniał pomieszczenie. Znalazł Ewę w jej gabinecie. Ku jego zdumieniu stała przed stołem, pochylona nad dziwnym, ręcznie pisanym notatnikiem. Jej dłonie były splamione czerwonym atramentem, a na stole leżały fotografie Adama zrobione z ukrycia. Obok nich znajdowały się probówki, fiolki z nieopisanymi substancjami i igła wbita w coś, co wyglądało jak pusta strzykawka. Adam zamroził się w miejscu. Ewa nawet nie spojrzała w jego stronę, pochłonięta jakimś mrocznym planem. Gdy w końcu podniosła głowę, jej wzrok przeszył Adama na wskroś. Na jej twarzy malował się wyraz, którego nigdy wcześniej u niej nie widział, połączenie triumfu i chłodnej obojętności. Niepewny, czy Ewa go zauważyła, cofnął się do holu, ale jego myśli galopowały jak konie na wyścigach. Kim była Marta? Skąd znała Ewę i co wiedziała o jej planach? Co właściwie znajdowało się w fiolkach? Adam czuł, że coś sięga głębiej, poza jego zrozumienie, jakby całe jego życie było zaledwie fragmentem układanki, którą ktoś inny układał. Gdy usłyszał za sobą kroki, jego serce zamarło. Adam odwrócił się powoli, próbując zachować spokój, choć w jego wnętrzu buzowała burza emocji. Ewa stała na końcu korytarza, trzymając w rękach kubek parującego napoju. Jej uśmiech wydawał się nienaturalnie szeroki, a oczy puste, pozbawione jakiejkolwiek oznaki czułości, do której Adam był przyzwyczajony. Dlaczego wróciłeś tak wcześnie? Zapytała, jej głos rozbrzmiewał chłodno, jakby celowo ukrywała prawdziwe intencje. Nie czekając na odpowiedź, powoli podeszła bliżej, a zapach herbaty ziołowej, który zawsze uwielbiał, wypełnił przestrzeń między nimi. Adam spojrzał na kubek, jego myśli błyskawicznie przeskoczyły do słów Marty. Twoja żona dodała truciznę.
Czyżby to był test? Czy Ewa liczyła, że wypije napój bez pytania? Dziękuję, ale już piłem kawę, powiedział, starając się brzmieć neutralnie. Przez chwilę panowała napięta cisza, a potem Ewa wybuchła śmiechem, jakby właśnie usłyszała wyjątkowo zabawny żart. Och, Adamie, westchnęła, zawsze taki nieufny. Zamiast dalej nalegać, postawiła kubek na stoliku w salonie i usiadła na sofie. Jej swobodne zachowanie tylko bardziej go niepokoiło. Adam przełknął ślinę, po czym usiadł naprzeciw niej, starając się ukryć swoje roztrzęsienie. Ewa zaczęła mówić o ich najbliższych planach, o inwestycjach i wyjazdach, jak gdyby nic nadzwyczajnego się nie działo. Jednak Adam nie mógł przestać myśleć o tym, co widział w gabinecie, fotografie, strzykawki, tajemnicze substancje. Wszystko to tworzyło obraz kobiety, której już nie rozpoznawał. Miał wrażenie, jakby siedział naprzeciw kogoś zupełnie obcego, kogoś, kto nosił maskę przez lata ich wspólnego życia. Wieczorem, gdy Ewa poszła na górę, Adam wrócił do jej gabinetu. Znalazł notatnik, który wcześniej leżał na stole, i otworzył go na losowej stronie. Jego serce zamarło, gdy zobaczył swoje imię zapisane wielokrotnie, jakby w mantrze, otoczone dziwnymi symbolami i fragmentami tekstów, które wyglądały jak cytaty z książek o chemii i psychologii manipulacji. Pod jednym z wpisów widniało wyraźnie zapisane zdanie: kiedy czas nadejdzie, wszystko musi być doskonałe. Adam w tym momencie zrozumiał, że znalazł się w pułapce. Nie wiedział jeszcze, co planowała Ewa, ale jedno było pewne, to, co robiła, było starannie przygotowane przez długi czas. Nie mógł już ufać nikomu, ani jej, ani ludziom w swojej firmie, może nawet sobie. W pokoju obok rozległ się dźwięk telefonu. Adam szybko schował notatnik na miejsce i wybiegł, zanim Ewa mogła zauważyć jego nieobecność. Gdy podniósł słuchawkę, usłyszał znajomy, dziewczęcy głos. Adamie, nie mogę teraz mówić długo, powiedziała Marta szeptem. Ona wie, że cię ostrzegłam. Jeśli chcesz przeżyć, musisz wyjść z domu. Natychmiast. Telefon się rozłączył, a Adam poczuł, jak cały jego świat wali się w gruzji. Ale zanim zdążył podjąć decyzję, drzwi do gabinetu Ewy otworzyły się z hukiem, a na korytarz wypadł długi cień jej sylwetki. Adam poczuł, jak jego serce zaczyna bić szybciej, a nogi stają się ciężkie, jakby w jednej chwili cała siła opuściła jego ciało. Zanim zdążył pomyśleć o jakiejkolwiek reakcji, Ewa stanęła w drzwiach, patrząc na niego z zimnym, niemal pustym spojrzeniem. Jej oczy, które kiedyś były pełne czułości, teraz nie wyrażały niczego poza obojętnością.
Słyszałeś o czymś takim, jak lojalność? Zapytała spokojnie, jakby nie zauważyła nerwowego napięcia, które paraliżowało Adama. Jego oddech przyspieszył, ale nie odpowiedział, wciąż nie mogąc się uwolnić od tego mrocznego uczucia, które ogarnęło go od chwili, gdy Marta zadzwoniła. Ewa powoli weszła do pokoju, nie spuszczając wzroku z mężczyzny. Adam zauważył, że jej ręce drżą delikatnie, co wydawało się dziwne, biorąc pod uwagę, jak zawsze była opanowana. Zbliżyła się do niego na tyle, by móc dosłyszeć każdy szmer jego oddechu. Wiesz, co się dzieje, prawda? Ewa w końcu przerwała ciszę, jej głos brzmiał teraz nieco mniej zimno, a bardziej wyczekiwanie. Wiesz, że nie masz już wyboru, Adamie. Twoje życie nie jest już tylko twoje. Adam chciał odpowiedzieć, ale słowa utknęły mu w gardle. Coś w jej głosie, w jej postawie sprawiło, że poczuł się nagle jak dziecko, które zostało zamknięte w pokoju bez drzwi. Wszystko, w co wierzył, zaczęło się rozpadać na kawałki. Cała jego kariera, pozycja w społeczeństwie, małżeństwo z Ewą, wszystko to wydawało się teraz niczym więcej jak iluzją. Co masz na myśli? Zapytał w końcu, ledwie słyszalnym głosem. Przełknął ślinę, próbując odzyskać choćby odrobinę kontroli. Ewa na chwilę zamknęła oczy, jakby szukała w sobie odpowiedzi. Potem otworzyła je ponownie, a na jej twarzy pojawił się ten sam, dziwny, spokojny uśmiech. Marta już ci powiedziała, prawda? Jej ton brzmiał teraz niemal jak wyrok. Ale to nie jest tylko o tobie. Chciałam ci to pokazać, wszystko, co robię, jest tylko częścią większego planu. Adam poczuł, jak krew odpływa mu z twarzy. Więc to nie była tylko zagrywka. Ona naprawdę wiedziała. O wszystkim. O tym, co miał zrobić. O tym, co przygotowywała od lat. Co chcesz ode mnie? Zapytał, czując, jak jego głos staje się coraz bardziej drżący. Ewa uśmiechnęła się, a jej oczy zaświeciły niepokojącym blaskiem. Podeszła jeszcze bliżej, aż byli na wyciągnięcie ręki. Chcę, żebyś zrozumiał, że nie masz już kontroli nad niczym. Chcę, żebyś spojrzał na świat, jak ja to widzę. I wierz mi, Adamie, nie ma już odwrotu. W jej głosie brzmiała obietnica i zagrożenie, jakby wszystko, co mówiła, miało mieć swoje konsekwencje w ciągu najbliższych chwil. Adam poczuł, jak w jego umyśle zaczynają pojawiać się setki pytań, ale żadne nie miało sensu. Nie potrafił zebrać myśli. Próbował sięgnąć po telefon, ale w tej samej chwili Ewa ruszyła w stronę drzwi.
Musisz zrozumieć, że to, co teraz się dzieje, jest nieodwracalne, dodała, zanim zniknęła za drzwiami. Czasu już nie cofniesz, Adamie. Samotny, przytłoczony myślami o tym, co się właśnie wydarzyło, Adam stał nieruchomo w pustym pokoju. Serce biło mu w piersi tak głośno, że wydawało się, jakby miał zaraz eksplodować. W jego głowie wciąż krążyły słowa Marty: jeśli chcesz przeżyć, musisz wyjść z domu. Natychmiast. Ale czy to wciąż była prawda? Czy Marta była sojusznikiem, czy może częścią tego samego planu, który Ewa snuła przez całe lata? Cisza w domu była nie do zniesienia. Wtedy usłyszał dźwięk. Cichy, ale wyraźny. Ktoś zadzwonił do drzwi. Adam zamarł na chwilę, słysząc dźwięk dzwonka do drzwi. Jego umysł błyskawicznie przeszedł do trybu alarmowego. Kto to mógł być? Czy to była Ewa, wracająca, by postawić go w jeszcze bardziej skomplikowanej sytuacji? A może ktoś z zewnątrz, ktoś, kto miał klucz do jego życia, z którym musiał się zmierzyć? Przez chwilę stał bez ruchu, nie mogąc zdecydować, czy powinien otworzyć drzwi, czy pozostać w ukryciu, próbując zrozumieć, co się dzieje. Jednak myśl o tym, że coś ważnego może się wydarzyć, skłoniła go do działania. Jego ciało, mimo zmęczenia i niepokoju, ruszyło ku drzwiom. Stanął przed nimi. Serce biło jak młot, a dłonie lekko drżały, gdy wyciągnął klamkę. Zanim otworzył, spojrzał przez wizjer. Na zewnątrz stała postać, której nie rozpoznał. Był to mężczyzna, średniego wzrostu, o ciemnych oczach, które wydawały się przeszywać go na wskroś. Jego ubranie było eleganckie, ale nie przeładowane luksusem. Miał w sobie coś, co sprawiało, że Adam poczuł niepokój, jakby ten człowiek był częścią świata, do którego Adam nie miał wstępu. Mężczyzna spojrzał na drzwi przez chwilę, jakby oczekiwał, że Adam je otworzy. I rzeczywiście, po kilku sekundach, Adam nie wytrzymał. Otworzył je. Panie Adamie, przepraszam za nieoczekiwane pojawienie się, ale muszę z panem porozmawiać, powiedział mężczyzna. Jego głos był spokojny, ale zarazem stanowczy. Adam przez chwilę milczał. Czy to kolejny facet związany z tą całą grą, którą prowadziła Ewa? Zastanawiał się, czy to nie była kolejna pułapka. Ale ten człowiek nie wyglądał na kogoś, kto przychodzi w imieniu Ewy. O co chodzi? Zapytał w końcu, nie chcąc ujawniać swojego niepokoju. Mężczyzna spojrzał w jego oczy i przez chwilę milczał, jakby ważył słowa, które miał wypowiedzieć. W końcu jednak zszedł ze swojego poważnego tonu i skinął głową, jakby decydując, że przyszła pora na szczerość. Nazywam się Wojciech. Chciałbym, aby pan wiedział, że to, co się teraz dzieje, nie jest tylko między panem a panią Ewą.
W to zaangażowani są też inni, bardziej niebezpieczni ludzie. I pan, panie Adamie, również stał się częścią tego. Adam poczuł, jak krew odpływa mu z twarzy. Wojciech kontynuował, widząc wyraz zaskoczenia na jego twarzy. To nie jest zwykła intryga. To dużo większa gra, która obejmuje nie tylko pana, ale i osoby, o których pan nie ma pojęcia. Wojciech wziął głęboki oddech, po czym dodał, proszę mi zaufać, panie Adamie. Czas jest kluczowy. Musimy działać teraz, zanim będzie za późno. Adam poczuł, jak wszystkie jego zmysły są wyostrzone. Kim był ten człowiek? Jaką rolę pełnił w tej grze? Czy mógł mu zaufać? Dlaczego miałbym ci ufać? Zapytał, choć wiedział, że odpowiedź na to pytanie może nie nadejść wcale. Ale w jego umyśle krążyło jedno pytanie, które zdominowało jego myśli. Jakie są te niebezpieczne osoby, o których mówił Wojciech? Mężczyzna na chwilę zamilkł, jakby spodziewał się takiego pytania. W końcu odpowiedział. Bo twoje życie, panie Adamie, wisi na włosku. Jeśli nie zdecydujesz się działać, nie będziesz miał okazji do żadnych wyborów. A najgorsze jest to, że twoje decyzje mogą nie tylko zadecydować o twojej przyszłości, ale o przyszłości wszystkich osób, które cię otaczają. Wojciech patrzył na niego z powagą, jakby czekał na reakcję. Adam, mimo wciąż rosnącego niepokoju, poczuł, że nie ma już wyboru. To, co działo się wokół niego, przekraczało granice wszystkiego, co dotychczas znał. Co mam zrobić? Zapytał, nie mając pojęcia, czy to była decyzja, którą powinien podjąć. Wojciech skinął głową, jakby czekał na ten moment. Potem powiedział jedno krótkie zdanie, które zabrzmiało jak wyrok. Musisz wyjść z tej posiadłości. Natychmiast. I zanim Adam zdążył odpowiedzieć, Wojciech odwrócił się i ruszył w stronę bramy, zostawiając Adama samego, pełnego wątpliwości, nie wiedzącego, co zrobić, a drzwi, które za nim zamknął, wydawały się prowadzić do jakiegoś mrocznego przeznaczenia. Adam stał w bezruchu, patrząc za Wojciechem, który oddalał się w kierunku bramy. Słowa mężczyzny wciąż odbijały się echem w jego głowie. Musisz wyjść z tej posiadłości. Natychmiast. Czuł, jak cała jego rzeczywistość zaczyna się walić. Żadne z jego bogactw, żadna władza, którą posiadał, nie miały już znaczenia. Wszystko, na czym oparł swoje życie, teraz okazało się iluzją.
Ewa, którą kochał, okazała się kimś zupełnie innym, kimś, kto przez lata manipulował nim w sposób, którego nie był w stanie pojąć. Zatrzymał się na chwilę, zamykając oczy, jakby próbując znaleźć w sobie ostatnie resztki siły. Ale wtedy zrozumiał, że nie ma już drogi powrotnej. Ewa nie była tylko częścią tej gry. Ona była jej mózgiem, jej sercem. A Adam? Adam był tylko pionkiem. Zdecydował się. Szybko skierował kroki ku wyjściu, nie patrząc wstecz. W jego umyśle wciąż brzmiały słowa Wojciecha, ale coś w nich brzmiało inaczej, niż poczułby to ktoś, kto miałby czas na analizę. Otworzył drzwi rezydencji i stanął na tarasie. Powietrze było chłodne, a noc była ciemna, jakby światło gwiazd zostało wymazane przez mrok. Zanim zdążył zrobić kolejny krok, usłyszał za sobą kroki. Odwrócił się i zobaczył Ewę. Stała w drzwiach, patrząc na niego z tym samym, zimnym wyrazem twarzy, który miał w nim od dawna. Ale teraz coś w jej oczach było innego, coś, co wyglądało jak smutek. Myślałeś, że uciekniesz? Zapytała, a jej głos był spokojny, jakby nic się nie stało. Adam nie odpowiedział. Zamiast tego spojrzał w jej oczy, próbując zrozumieć, co się dzieje, co naprawdę czuje. Nie rozumiał jej, ale wiedział, że nie może się już cofnąć. Ewa podeszła bliżej. Jej kroki były ciche, ale pełne determinacji. Kiedy stanęła przed nim, spojrzała mu w oczy, jakby chciała przekazać coś, czego nie potrafiła wyrazić słowami. To wszystko miało sens. Adamie, powiedziała cicho, prawie szeptem. To było jedyne wyjście. Żebyś mógł zobaczyć prawdę. Adam poczuł, jak jego serce zaczyna bić mocniej, ale w tej chwili już nie miał wątpliwości. Zrozumiał, że jej plan był doskonały. Całe ich życie, cała ich relacja była częścią większego planu. Ewa nie była tu po to, by go zniszczyć. Ona miała go obudzić. Pokazać mu, że to, co dla niego było rzeczywistością, nie było prawdziwe. Dlaczego, Ewa? Zapytał, choć wiedział, że odpowiedź nie przyniesie mu spokoju. Dlaczego wszystko to, co robiliśmy, musiało być częścią tej gry? Ewa patrzyła na niego przez chwilę, a jej twarz zdradzała delikatny, niemal niewidoczny smutek. Potem odpowiedziała, a jej głos był pełen zrozumienia. Bo cię kocham, Adamie. I żeby cię uratować, musiałam cię zmusić do konfrontacji z prawdą.
Musiałeś wyjść z tej bańki, którą stworzyłeś dla siebie. Tylko wtedy mogłeś stać się tym, kim naprawdę jesteś. Adam poczuł, jak ciężar, który nosił przez całe życie, zaczyna opadać. Zrozumiał, że prawdziwa miłość nie polega na ochronie, ale na tym, by pomóc drugiej osobie znaleźć własną drogę. Ewa dała mu szansę na prawdziwe życie, życie, które było wolne od iluzji, które pozwalało mu stawić czoła rzeczywistości. W tej chwili Adam poczuł, że to, co kiedyś uważał za koniec, stało się nowym początkiem. Zrozumiał, że cała ta gra, cała ta manipulacja była tylko częścią większej przemiany. Ewa nie była wrogiem. Ona była kluczem do jego przebudzenia. I choć nie wiedział, co przyniesie przyszłość, wiedział, że teraz jest gotowy na wszystko. Z uśmiechem, który nie był pełen radości, ale głębokiego zrozumienia, spojrzał na Ewę po raz ostatni, zanim odwrócił się i ruszył w stronę ciemności. Bez strachu. Bez wątpliwości. I choć wszystko było niepewne, Adam poczuł, że właśnie odzyskał swoją wolność.